Cześć, z tej strony Alex. E, witam Was na kanale Alex and the Books, e, gdzie opowiadam o książkach i dzisiaj będę tworzyć swój pierwszy book tag, herbaciany book tag, e, który podpatrzyłam u Ali Laoszy i Oli Bookmarkowej, e, które tworzyły takie filmy u siebie na kanałach e, i ja postanowiłam, że jako taka mm, absolutna wielbicielka herbat wszelakich e, i w ogóle wszystkich e, rzeczy do picia, które chociażby przypominają herbatę, również powinnam taki stworzyć, no więc jestem tutaj z Wami. To mój pierwszy raz, pierwszy tag, także mam nadzieję, że będziecie dla mnie wyrozumieli, jeśli powiem coś totalnie dziwnego i odjechanego, ale mam nadzieję, że mi się jednak uda tutaj wszystko <laughs> stworzyć tak, jak powinno być. No i cóż, życzę Wam oczywiście miłego oglądania i zapraszam do subskrybowania mojego kanału <laughs> i towarzyszenia mi w tej niezwykłej książkowej przygodzie. Jeśli jeszcze nie znacie mojego Instagrama, to też Was na niego zapraszam. Tam jest mnie chyba najwięcej i tam najwięcej mówię o książkach i tam też dodaję zdjęcia, grafiki i tak dalej, i tak dalej. Także totalnie zachęcam Was do tego, żebyście tam zajrzeli. Ale przejdźmy już może do filmu. Spisałam sobie tutaj e, wszystkie, <laughs> wszystkie pytania, e, które były w tym tagu. Muszę się nimi posiłkować, bo jeszcze nie jestem taka, wiecie, sprawna, jeśli chodzi o BookTube'a i, i czasem potrzebuję pomocy naukowych. W takim razie jedziemy z herbatami. Przy okazji też zachęcam Was do tego, żebyście zrobili swoją herbatę. Ja tematycznie e, zrobiłam sobie czarną. E, w ogóle w tagu też zaczynamy od czarnej, także pozwolicie, że sobie e, trochę upiję. Nie przedłużajmy, lecimy z tym. Herbata czarna, czyli ulubiony klasyk. I mogłabym tutaj oczywiście rzucić e, Dziwne losy Jane Eyre jak zawsze, ale uznałam, że może warto byłoby jednak pogadać też o innych książkach na tym kanale niż ciągle o tych samych. Już sama się z siebie śmieję, że tak naprawdę ciągle się powtarzam e, i, i mówię o tych samych książkach we wszystkich zestawieniach i tak dalej, w ogóle na wszystkich kanałach, jakie kiedykolwiek zaprosiły mnie do tego, żeby coś dla nich nagrać. Także tutaj Was zaskoczę i rzucę kilka tytułów, na przykład tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok Orwella, który jest jednym z moich ulubionych klasyków. Całkowicie mnie zaskoczył, zupełnie nie spodziewałam się tego, co od niego dostanę. To taka, można by powiedzieć, typowa dystopia z komentarzem politycznym i nie chciałabym zdradzać tu zbyt wiele, dlatego nie będę za dużo opowiadać o fabule. Też mam wrażenie, że wiele osób doskonale zna tą książkę, a jeśli nie, to zachęcam Was z całego serca, żebyście po nią sięgnęli, bo po prostu Cała ta fabuła i to wszystko jest tak totalnie w punkt. Orwell niesamowicie komentuje swoimi powieściami świat i tego idealnym przykładem jest inna jego książka, Folwark Zwierzęcy, która opowiadała o komunizmie w Rosji. Naprawdę, po prostu dla mnie on pisał wspaniale i, i wyprzedzał swoje czasy i był takim trochę prorokiem <laughs> czarnym, który komentował rzeczy, które jeszcze się nie zdarzyły, a zdarzyły się później. Um, patrząc na to, co się dzieje u nas w Polsce i, i na to, jak wygląda nasz świat aktualnie w naszym kraju, można by powiedzieć, że rząd trochę się wzoruje na dystopii Orwella. Serdecznie Wam polecam tą książkę i, i uważam, że naprawdę jest to must read każdego. Tutaj jeszcze dodam szybciutko Quo Vadis i Zabić Drozda. Quo Vadis <laughs> dlatego, że jak byłam w ogóle trzynastolatką i czytałam tą książkę, to się w niej po prostu zakochałam. W ogóle Sienkiewicz wtedy pisał dla mnie po prostu wspaniale. Chciałam czytać wszystko to, co napisał. <laughs> Nie wiem, po prostu była jakaś moja chyba nastoletnia fascynacja. A Zabić Drozda to po prostu świetna książka z przekazem, który się nie starzeje. Książka o procesie, niesłusznym procesie, o tym, jak uprzedzenia mogą zniszczyć. Narracja jest prowadzona z perspektywy dziecka, jest taka bardzo niewinna i czysta, zupełnie tak jak spojrzenie naszej głównej narratorki Skauta na świat, tak dziecięco po prostu sprawiedliwe i nie, nie mogące zrozumieć, dlaczego dorośli nie działają tak, by dobro zawsze zwyciężało. Uważam, że warto zapoznać się z tym klasykiem. On ma w sobie wiele takich może oczywistych dla nas prawd, ale mnie poruszył. Zdecydowanie mnie poruszyła ta książka i myślę, że warto naprawdę poświęcić jej uwagę. Mamy zieloną herbatę. Jestem absolutną miłośniczką zielonej herbaty. By the way, jeśli tutaj dotarliście, totalnie proszę Was, żebyście dali znać w komentarzu, jaką lubicie herbatę, bo ja uwielbiam zieloną w każdej postaci, a już totalnie kocham ją z jakimiś cytrusami i, i w ogóle jakby zielona herbata to jest po prostu napój, który mogłabym pić cały czas. Ale wracając do tego tagu. <laughs> Zielona herbata, czyli książka, której przekaz się nie starzeje i zostaje ponadczasowy. I tutaj wrzuciłam sobie opowieść podręcznej Margaret Atwood, bo o ile książka dłużyła mi się i nie do końca podobała, to sam przekaz i, i w ogóle pomysł na fabułę jest genialny. Jest to opowieść o takim znowu dystopijnym świecie, w ogóle mam wielką słabość do dystopii, w którym podręczne, czyli kobiety mm, mogące jeszcze w jakiś sposób mieć dzieci, rozmnożyć się, są taką jakby własnością rodzin. W ogóle trochę stajemy w tej książce przed taką wizją świata, w którym kobiety są inkubatorami. Kobiety, które jeszcze właśnie tą zdolność posiadania dziecka mają, nie została im odebrana przez naturę. Świat desperacko próbuje przywrócić zdolność rozmnażania się, stara się może przedłużyć trochę życie naszego gatunku i kobieta jest tam um, chyba nawet nie osobą, jest po prostu rzeczą, jest takim towarem do nabycia, e, towarem, który ma spełnić swój obowiązek, który ma zajść w ciążę, zapewnić przetrwanie. Nie jest to prosta książka, ale jednocześnie spodziewałam się, że będzie za nią szedł trochę większy ładunek emocjonalny. W pewnym momencie zaczęłam się nudzić, co było tro- trochę dziwne, zważywszy na to, że no, tematyka nie jest prosta i nie spodziewałam się, że, że po prostu przestanie być dla mnie interesująca. Myślę, że wobec tego, co dzieje się teraz na świecie, co dzieje się w Polsce głównie znowu, um, to lektura, którą Wam absolutnie polecam do zapoznania, do przeczytania, do przemyślenia temat, bo przestaje mi się podobać, że w naszym kraju wszyscy jakby biorą przykład z książek, które nie do końca powinny być przykładem, a przestrogą. Koniecznie dajcie szansę, jeśli nie książce, bo nie spodoba Wam się tak jak mi, bo uważam, że się źle zestarzała, to może serialowi, bo podobno jest o wiele lepszy. Co prawda ja nie oglądałam, <laughs> ale, ale warto znać te tema- ten temat, bo wydaje się być przerażający, a jednocześnie przerażająco prawdziwy. I kolejny, e, kolejny temat, Czerwona herbata puer, em, czyli książka, w której bohaterowie ciągle się przemieszczają. I słuchajcie, ciężko było mi e, w ogóle przypomnieć sobie książkę, w której bohaterowie się przemieszczają, ale wpadłam na pomysł, że Bastion Kinga idealnie się tutaj nadaje, bo jest to taka trochę w pewnych momentach oczywiście powieść drogi. E, bohaterowie szukają tam e, schronienia, szukają na powrót może normalności w świecie, który King stworzył. Jest tam dużo przemieszczania się, dużo, dużo drogi <laughs> przez Stany Zjednoczone i uważam, że idealnie pasuje. Jest to książka, która opowiada o świecie po wielkiej epidemii, pandemii, także trochę na czasie, można powiedzieć. Ludzkość została zdziesiątkowana i ostatki niedobitki <laughs> szukają po prostu sposobu na przetrwanie, zbierają się w grupy. Jednocześnie gdzieś tam na świecie czeka pewna nieprzyjemna, dziwna i, i dość taka demoniczna postać, która stara się naszym bohaterom przeszkodzić. I ja Bastion Kinga mm, przeczytałam, zajęło mi to sześć miesięcy z wielkimi, wielkimi przerwami. Było momentami świetnie, momentami nudno, moim zdaniem książka przegadana, mogłaby skończyć się trochę szybciej niż po tych tysiącu dwustu stronach niecałych.
Mm, czy polecam? Myślę, że dla fanów Kinga, bo jeśli fanami nie jesteśmy, to warto by było się dwa razy zastanowić, czy rzeczywiście chcemy inwestować tak dużo czasu w tak wielką książkę, czy może nie lepiej sięgnąć po inną, troszkę krótszą. King ma kilka tych fajnych książek, które rzeczywiście <laughs> warto znać. Moim zdaniem Bastion nie jest niestety jedną z nich. I tutaj <laughs> nie wiem, jak się nazywa ta herbata. Jak oglądałam filmik u Oli Bookmarkowej, to ona przeczytała tą herbatę jako ulump. <laughs> I ja w ogóle zapomniałam przed nagrywaniem sprawdzić i teraz nie, nie mogę jakby tego zrobić, więc uznajmy, że nazywa się ulump. Jak uda mi się sprawdzić w trakcie e, montowania <laughs> tego, to wam napiszę, jak w ogóle to się nazywa. Bo pierwszy raz w ogóle w życiu słyszę o takiej herbacie, także może się czegoś nauczę e, przy tym tagu. Miło. I jest to książka, której poświęca się zbyt mało uwagi. E, ja tutaj zamieściłam sobie Miasto Ślepców. Ja nie widziałam jej na Instagramie. Mignęła mi tylko chyba raz czy dwa. To raz nawet z mojego polecenia, także bardzo mi miło. Miasto Ślepców to znowu książka, która opowiada o pandemii, epidemii, choroby tajemniczej, która odbiera ludziom wzrok. W pewnym jakimś mieście, w jakimś kraju. Generalnie nie jest to w żaden sposób nazwane czy skonkretyzowane, ale to, w jaki sposób choroba wpływa na ludzi, na społeczeństwo, na to, jak oni są poddani później takim, takiej kwarantannie gdzieś na odludziu, pozostawieni sami sobie, jak to wpływa na nich, na to, jakimi są ludźmi dla siebie nawzajem, ich panika i taka chęć i wola przetrwania zupełnie zaciera granice między dobrem a złem. Świetna książka, to znaczy powiem tak, ona zrobiła na mnie ogromne wrażenie, czytałam ją w pierwszych miesiącach e, pandemii koronawirusa i po prostu byłam w ogromnym szoku, bo czułam się trochę tak, jakbym czytała o tym, co się dzieje teraz e, na świecie, na tej ogólnej panice i strachu. I wiadomo, że może nie wyglądało to aż tak desperacko, jak w samej książce autora, ale uważam, że jest naprawdę warta uwagi i dziwi mnie, że nikt, nikt jej nie czyta, albo ja po prostu nie, nie, gdzieś nie trafiłam na nią <laughs> jakby pomiędzy różnymi postami. Także jeśli nie czytaliście jej i w ogóle nie znacie tego autora, to polecam Wam z całego serca się nim zainteresować. Jest też chyba film, ale nie oglądałam go i nie powiem Wam, czy warto rzeczywiście poświęcać mu czas. I lecimy z Białą Herbatą, czyli książką ostatnio czytaną. I ja tutaj y, pozwolę sobie powiedzieć o dwóch książkach. Jedna z nich to Pokonać mur, czyli autobiografia Mariny Abramowicz i jeszcze Zaułek Koszmarów. O Zaułku Koszmarów mówiłam we wcześniejszym vlogu, do którego link postaram się wrzucić Wam w opisie.
I nie było to niestety objawienie literackie, troszkę rozczarowanie. Była to książka, którą miałam nadzieję pokocham za mrok i za klimat, ale niestety mrok i klimat nie mogły, moim zdaniem, uratować fabuły i kierunku, w którym zmierzała, bo zamiast dostać właśnie historię cyrku i takiego trochę klimatu pełnego mroku, pełnego niebezpieczeństw, trochę takiej odrobiny magii i tego, co ludzie robią, aby przetrwać, dostałam mm, historię o takim człowieku, trochę karaluchu, który dostosowuje się po prostu do sytuacji tylko po to, żeby przetrwać, oszukuje i właściwie okrada ludzi, żeruje na ich rozpaczy, na ich tęsknocie za bliskimi. No, nie polubiliśmy się z głównym bohaterem, a że książka była głównie o nim i głównie w jego głowie, to strasznie mnie zmęczyła i, i strasznie mi przykro z tego <laughs> powodu również. Niestety był to kompletny niewypał. Ale za to autobiografia Mariny była czymś niezwykłym. To było dla mnie po prostu doświadczenie, objawienie. Marina to po prostu absolutna artystka, która całe swoje życie właściwie poświęciła sztuce i była po prostu w tej sztuce całą sobą. Często poświęcała swoje zdrowie i, i swoje bezpieczeństwo na rzecz sztuki i tego, co tworzyła. I dla mnie słuchanie o tak niesamowitej osobie, tak po prostu niecodziennym charakterze i tak smutnej postaci, e, która w miłości nie potrafiła zaznać szczęścia e, i która jednak mimo wszystko spełniała się e, artystycznie na po prostu poziomie, którego nie jesteśmy, którego zwykły człowiek nie jest w stanie po prostu ogarnąć rozumem, a przynajmniej ja nie jestem w stanie. Jestem po prostu... nie mam słów. Jestem zachwycona. Nie potrafię powiedzieć, jak bardzo to było inspirujące i takie przeżycie, jakbym dotknęła jej wielkości. I choć oczywiście było to za sprawą tylko książki, a konkretnie audiobooka, to było przeżycie po prostu pff, wow. Myślę, że jak pozbieram myśli, trochę się ogarnę, to pewnie we wrap-upie lutego więcej o niej opowiem, ale byłam po prostu zachwycona. <laughs> Herbata żółta, czyli książka z motywem Królestwa Cesarstwa. I tutaj nie wiem, czy trochę nie oszukam systemu, ale chciałabym opowiedzieć o Dianie i jej historii. Ja też mówiłam o tej książce wcześniej, ale chciałabym o niej wspomnieć w tym momencie, bo ja nie czytam fantastyki, rzadko sięgam po książki, w których rzeczywiście są jakieś królestwa, dlatego pomyślałam, że może w ten sposób trochę e, obejdę <laughs> reguły gry. E, chyba, chociaż nie wiem, czy w ogóle je obchodzę, czy przypadkiem nie robię dokładnie tak, jak powinnam. Nie oceniajcie.
Um, Księżna Diana jest dla mnie taką osobą, taką postacią, która bardzo mnie intrygowała ze względu na jej tajemniczą śmierć, na to, jakie emocje wzbudzała w tłumach osób, w wielkiej, wielkiej liczbie osób, które po prostu ją kochały za to, że, że była dobrą, dobrym człowiekiem, że chciała pomóc i że była w sumie trochę tragiczną postacią królewskiej rodziny w Wielkiej Brytanii. Jeśli zastanawiacie się, czy przeczytać jej biografię, czy przeczytać Diana, jej historia, to ja z całego serca Wam polecam tą książkę. Myślę, że niedługo sprawię ją sobie i, i postawię na półce, bo to była naprawdę niezwykła biografia. W ogóle ostatnio coraz częściej sięgam po biografię i bardzo mnie to cieszy, bo poznaję sylwetki osób, głównie kobiet i w sumie chyba tylko kobiet, e, niezwykłych, niesamowitych, po prostu inspirujących, ale też po prostu najzwyczajniejszych w świecie kobiet, po prostu ludzi, e, dziewczyn, młodych, zagubionych, tego, jakie były, za blaskiem fleszy, gdzieś tam e, w domowym zaciszu, nieważne kim były, tak naprawdę były po prostu ludźmi, po prostu często e, nieszczęśliwymi, czującymi dokładnie tak jak ja. I to trochę przybliża mi tą właśnie bardziej człowieczą część ich natury, ich życia i, i trochę pokazuje, że za sławą yy, i za takimi wielkimi osobami, wielkimi nazwiskami yy, stoją po prostu dziewczęta, kobiety, które po prostu są. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej wyjaśnić, ale taka bliskość yy, poprzez czytanie o ich życiu podnosi mnie na duchu i trochę daje mi takiego kopa do działania, bo nawet jeśli nie zawsze ich historie kończą się dobrze, to wiem, że miały w sobie wiele siły i nawet kiedy było źle, starały się iść dalej, <laughs> przemierzać życie dalej. W, w tym momencie mojego życia chyba bardzo tego potrzebuję i, i to była jedna z książek, które wpłynęły na mnie w jakiś sposób taki właśnie trochę e, popychający mnie do przodu, więc może jeśli potrzebujecie czegoś takiego, a może jeśli potrzebujecie powściekać się na e, rodzinę królewską, to totalnie powinniście przeczytać tą książkę. Herbata Yerba Mate, czyli książka, z której pierwsze rozdziały trzeba przebrnąć, aby rozwinęła się akcja. I tutaj mogłabym generalnie wymienić wiele książek Stephena Kinga. <laughs> Wybrałam sobie Instytut, bo jest to jedna z takich książek, które polecam na początek, a przynajmniej wydaje mi się, że na początku e, mogłoby być super, żeby się właśnie trochę zapoznać z tym, w jaki sposób King kreuje postaci, e, jak on w ogóle tworzy tą swoją, e, te swoje historie, e, w jaki sposób to u niego wygląda, bo Instytut jest takim trochę właśnie Takim flagowym dziełem, e, takim właśnie schematycznym odrobinę, ale jednocześnie ma w sobie trochę motywów Stranger Things, trochę e, motywów takich, wiecie, dzieciaki e, z niesamowitymi mocami, e, jakiś tam, jakiś instytut właśnie e, tytułowy, który zajmuje się nimi, który trochę je więzi. E, mamy tam odrobinę strachu, odrobinę okrucieństwa, małe miasteczko e, amerykańskie w tle, to... Ups. <laughs> To jest coś, co u Kinga jest po prostu normą i trzeba dać szansę jego książkom, trzeba trochę przebrnąć przez pierwsze części, przez pierwsze rozdziały, bo King w strasznie rozwlekły sposób pisze <laughs> i jakby naprawdę trzeba mieć dużo cierpliwości do tego człowieka. Ale Instytut bardzo mi się podobał. Jest to jedna z takich książek, które mm, bardziej doceniam, yy, przy których lepiej się bawiłam niż bałam stricte. Więc może być fajna właśnie na początek. Jeśli zastanawiacie się nad tym, czy, czy spróbować Kinga, to może Instytut będzie właśnie dla Was. Herbata ziołowa, czyli książka, e, którą czytano mi na dobranoc, gdy byłam dzieckiem. E, I tak w pamięci w ogóle książek na dobranoc została mi Alicja w Krainie Czarów, <laughs> bo pamiętam, że wybrałam sobie tą książkę sama w bibliotece miejskiej i mój tata łamał sobie język na wszystkich nazwach e, własnych, które tam w ogóle występowały. I zamiast zasypiać, to się śmiałam. A ja w ogóle nie mam problemów z zaśnięciem praktycznie w ogóle, więc te, to czytanie mi książek potrafiło się po prostu rozciągać na, na tygodnie, bo ja po prostu, wiecie, słyszałam e, może pół rozdziału i zasypiałam. <laughs> Także, a przynajmniej ja tak to pamiętam. E, mam nadzieję, że dobrze to pamiętam. Mam nadzieję, że nie byłam jednym z tych dzieci, które po prostu spędzają sen z powiek własnym rodzicom. Herbata owocowa, czyli ulubiona lekka książka. I tutaj e, następuje moment, w którym chciałabym polecić swój patronat, e, Perfect on Paper, e, która ma swoją premierę dwudziestego trzeciego lutego, czyli cztery dni przed moimi urodzinami. Idealny po prostu prezent. Ja jestem teraz w trakcie rereadu. Uważam, że jest to jedna z cieplejszych młodzieżówek, jakie czytałam ever. Przy okazji też e, zahacza o istotne tematy, e, wypowiada się na temat społeczności L G B T, e, ma w sobie postaci, które tą społeczność po prostu sobą reprezentują, ma w sobie queer club, ma wszystkie te rzeczy, e, romans W L W, e, które są teraz dla Was e, istotne, które są istotne dla czytelników młodych, e, i myślę, że ona tak trochę otula jak kocyk, a jednocześnie daje Wam trochę takiego, takiej powagi, której potrzebujecie, kiedy sięgacie po młodzieżówkę i ona jest w sposób przystępny i kochany i uroczy Wam przekazana. Także jeśli macie przeczytać jedną młodzieżówkę w tym roku, proszę sięgnijcie po Perfect on Paper. I uwaga, słuchajcie, ostatni już e, rodzaj herbaty, <laughs> Iced Tea, i powiem Wam, że e, jakby aura nie do końca e, pasuje do Iced Tea, bo mamy luty i jakby jest zimno jak nie wiem co. Ale okej. Jest to książka, która zmroziła mi krew w żyłach. Słuchajcie, Mogę tutaj podać generalnie dwie książki, e, których pomyślałam od razu. Było to książki Kinga. E, ja też nie mówię, że to są najstraszniejsze książki na świecie, że w ogóle najstraszniejszych nie ma, nie istnieją. Ja po prostu czytałam te książki i one mnie wystraszyły. I było to Miasteczko Salem. Oczywiście to nie jest cała książka, to są po prostu sceny, które w jakiś sposób podziałały na moją wyobraźnię, a jakoś tak wyszło, że zawsze czytałam je w nocy i zawsze jakoś tak ciężko było mi potem wyjść do toalety. I Cmentarz Zwierząt. I wiem, że Cmentarz Zwierząt nie budzi aż tak wielu emocji w innych czytelnikach, tak jak słyszę i jak czytam opinie, ale ja jakoś tak wyobrażając sobie to wszystko, co się dzieje w tych książkach, po prostu czułam narastające napięcie i narastający po prostu taki wewnętrzny niepokój. Czułam się tak, wiecie, niekomfortowo, sama w domu. Więc jeśli potrzebujecie takiego poczucia, to może Miasteczko Salem i Cmentarz Zwierząt Wam pomogą je odnaleźć. <laughs> Słuchajcie, chyba już skończyłam. Chyba właśnie zrobiłam pierwszy book tag. Także mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni, bo ja jestem z siebie dumna. Pozostaje mi po prostu wrócić do swojej herbaty i życzyć Wam miłego wieczoru. Jeśli macie jeszcze jakieś, może, nie wiem, propozycje tagów czy coś takiego, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie się przyjrzę. Oczywiście mam już listę tagów, które chciałabym zrobić w najbliższym czasie. Bawiłam się super, mam nadzieję, że Wy też. No i cóż, no do zobaczenia w kolejnych filmach i oczywiście miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. <laughs>